Diagnoza społeczna badania warunków i jakości życia Polaków przeprowadzana jest co 2 lata przez zespół pod kierunkiem profesora Janusza Czapińskiego. Z niedawno opublikowanych wyników okazuje się, że aż co piąty Polak nie chodzi do dentysty, a jest to spowodowane dwoma czynnikami: brakiem pieniędzy i panicznym strachem przed bólem. Jednak pocieszające jest, że liczba osób niechodzących do dentysty stale spada.
Wiele jeszcze pozostaje w sferze życzeń, niemniej jednak daje się zauważyć wyraźną poprawę. Aczkolwiek przyznam, że w praktyce mojej prywatnej zdecydowana większość pacjentów są to pacjenci niestety interwencyjni, to znaczy tacy, którzy przychodzą wtedy, kiedy już coś się dzieje niedobrego. Mogłoby być inaczej.
Poprawia się również nasza świadomość na temat profilaktyki i wczesnej diagnostyki.
My, myśląc o profilaktyce, w zasadzie koncentrujemy się na tych przyszłych pokoleniach, na tych, którzy dopiero zaczynają chodzić do dentysty, bo tutaj naprawdę możemy wiele zrobić. No co tu dużo mówić, dorośli, którzy przychodzą dzisiaj do gabinetów, mają zęby w takim stanie, w jakim mają. I czasami to jest jeszcze jakieś zaszłości, które procentują dzisiaj w jakiś niekorzystny sposób, natomiast dla dzieci możemy zrobić dużo.
Głównym czynnikiem wpływającym na rozwój próchnicy są nieprawidłowe nawyki żywieniowe, dieta bogata w cukry oraz brak prawidłowej higieny jamy ustnej. A recepta na piękny i zdrowy uśmiech jest prosta.
Systematycznych przeglądów jamy ustnej, kształtowania prawidłowych nawyków stomatologicznych, higienicznych i w zasadzie to są takie filary. No jakaś edukacja. Edukacja z jednej strony związana z tym, co możemy sami zrobić, w jaki sposób na przykład szczotkować zęby, co wydaje się może śmieszne, ale takie śmieszne nie jest. Jesteśmy zarzuceni żywnością, napojami, w których ten cukier aż tam buzuje i od tego to wszystko się zaczyna, bo nadmiar tego cukru, który w jakiś sposób wiąże się z dobrobytem tak zwanym, jest tym czynnikiem, od którego wszystko się zaczyna.
Gabinet stomatologiczny XXI wieku to miejsce, w którym działania lekarza wspomagane są przez zdobycze nowoczesnej technologii. Bóle zębów i portfeli wynikające z braku profilaktyki są znacznie większe.